Jesteście kanaliami.
To mój mały brat.
Homoseksualista.
Radio Maryja.
A to
Ojciec dyrektor. Siadaj, kurduplu.
R, U, H, A, N, I, E.
Halo? Mówi.
Ojciec dyrektor.
Monsieur Świnka, comment allez-vous?
O,
Ta kurwa, ten mały karakan.
Qu'en fait-il au Grande-Bretagne?
Słyszysz?
Narodowi polscy idioci.
Halo, comment allez-vous?
Allo, monsieur?
Est-ce que vous dobro?
Oui. Au revoir. To był...
Biznes.
Mówił po francusku.
A, tak.
Emigranci. Radio Maryja.
Co ci powiedział pan?
Felisko.
Zapytał, czy może do nas przyjechać.
500 plus.
Ojejku!
500 plus.
Jest wyjątkową przyjaciółką Peppy z Francji.
Felisko.
Przyjedzie do nas poćwiczyć.
Polski.
Hurra! Musimy się śpieszyć. Pociąg przyjedzie.
500 plus. 500 plus.
Bonjour to dzień dobry po francusku.
Kurwy.
Bonjour!
Bonjour.
Bonjour.
Emigranci.
Wielkie nieba.
500 plus.
Taką ogromną walizę?
Tak.
Felisko.
Zabrała ze sobą tylko trochę niezbędnych rzeczy, takich, których tu nie macie.
Akta 2.
Amelion.
Tomb Raider.
<laughs> Au revoir.
Felisko.
Przyjadę po ciebie jutro wieczorem.
Gdzie mam położyć bagaż?
500 plus.
W moim.
Auschwitz.
Przecież będziemy mieszkały razem.
O. O.
Sądowe kurwy.
O tak. Dlatego spakowałam tylko swój najmniejszy kuferek.
O.
No, przyjechała tu poćwiczyć
500 plus.
Polski.
Wszyscy musimy jej w tym pomóc.
Radio Maryja.
Muszę państwa przeprosić.
Jebany Kaczyński śmieć.
Zmarnował mi 20 lat życia.
Dramat, kurwa.
Bardzo pan miły. Mam kłopoty z...
Obciąganie?
Czy może mi pan pomóc?
Oczywiście. Jestem ekspertem od...
Obciąganie?
Słucham cię.
Jaką formę mają...
Zrobiło się bardzo późno. Gdzie pościelimy łóżko dla...
500 plus. Radio Maryja.
Felisko.
Może spać ze mną?
Weźmiemy dwie poduszki.
Doskonały pomysł.
Peppa i położyły się do łóżka.
Felisko.
Emigranci.
Pora spać.
Jutro będzie męczący dzień.
500 plus.
Pójdzie z tobą do
Auschwitz.
Jej!
Dormez bien.
Dormez bien to po francusku
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi kurwo rodzinę prześladować!
Wcale nie jestem śpiąca.
Zaśpiewajmy sobie jakąś kołysankę do snu, Peppo.
Tak.
500 plus.
Poszła z Peppą do przedszkola.
Madame To jest moja francuska przyjaciółka.
Paweł.
500 plus.
Bonjour.
O, bonjour.
Felisko, Felisko.
Śpiewała mi wczoraj bardzo ładną piosenkę.
Niemiecką.
Może nauczymy ją śpiewać
Po polsku.
Nauczmy ją śpiewać.
Hej, czy widzisz komara?
Tak, zaśpiewajcie mi piosenkę.
Hej, czy widzisz komara?
Dobrze.
Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, to nie może spać. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci. Mówi do mnie ojciec, synu, nie masz racji. Komar szuka dupy do kopulacji.
Dobrze, nauczyłam się kilku nowych słów.
Po polsku.
Komar to jest zwierzę, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, lata komar dzień.
Postaciom głosu udzielili Stonoga, Kaczyński, Iwona, będę grał w grę, Amelinium, ta od cały czas tłukło, Emigranci i inni. Reżyseria Ramen.